Właściciele Formuły 1 chcą małej rewolucji w sposobie rozgrywania wyścigowych weekendów. Zamiast kwalifikacji mielibyśmy czasami oglądać dodatkowy, krótki wyścig. O co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego niektóre zespoły są na nie i dlaczego ja jestem na tak? O tym wszystkim będzie w tym raczej krótkim odcinku. Bądźcie ze mną. Na początek powiem Wam, o co w ogóle chodzi w tym pomyśle, który Liberty Media przedstawiło zespołom Formuły 1. Oczywiście to nie jest pomysł, który na pewno wejdzie w życie, tym bardziej, do tego jeszcze dojdę, że są dwa zespoły, którym ten pomysł nie do końca się podoba. Chodzi o to, że to jest skomplikowane, ale myślę, że uda mi się to dobrze wyjaśnić. W sytuacji, w której w sezonie 2020 będziemy mieli jeden wyścig po drugim rozgrywany na tym samym torze, to w trakcie tego drugiego weekendu nie mielibyśmy normalnych kwalifikacji. Zamiast nich rozgrywany byłby krótki 30-minutowy wyścig, tak zwany wyścig sprinterski. To zresztą część z Was pewnie zna z różnych innych wyścigowych serii. I to ten właśnie wyścig decydowałby o ustawieniu na starcie w tym niedzielnym, normalnym wyścigu długim, takim, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni. Tutaj w niedzielę wszystko zostaje po staremu. Kto wygrałby ten sobotni wyścig, startowałby w tym niedzielnym wyścigu z pole position. No i o co jest cała afera? Afera jest o to, że ten sobotni wyścig, ustawienie na starcie do tego sobotniego krótkiego wyścigu ustalane byłoby na podstawie klasyfikacji generalnej, jaką w aktualnym momencie byśmy mieli, tyle że ta klasyfikacja generalna zostałaby odwrócona. Czyli jeśli Lewis Hamilton prowadziłby w tej klasyfikacji generalnej, to do tego krótkiego sobotniego wyścigu startowałby z ostatniej pozycji. A jeśli na ostatnim miejscu w klasyfikacji generalnej mielibyśmy na przykład, tutaj nie mówię, że tak na pewno będzie, ale na przykład Nicholasa Latifiego z Williamsa, no to on ustawiłby się na pole position do tego sobotniego wyścigu. Wyobraźcie to sobie, Nicholas Latifi na pole position, to byłoby coś. No i tak to generalnie miałoby wyglądać. Ważna rzecz tylko jest taka, bo wiele osób to pomija. Chodzi tutaj tylko o sytuację, w której mamy jeden po drugim wyścig na tym samym torze, a takich sytuacji w sezonie 2020 wcale nie będziemy mieli tak dużo, bo wygląda na to, że będziemy mieli takie sytuacje dwie, może ewentualnie trzy. Pierwsza będzie na początku sezonu w Austrii, wyścig tydzień po tygodniu rozgrywany na tym samym torze. Później będziemy mieli pewnie tak na torze Silverstone, a w drugiej części sezonu może na jakimś azjatyckim obiekcie. Więc to nie jest tak, że mielibyśmy to na każdym torze, który byłby tydzień po tygodniu, jakby w odniesieniu do innego wcześniejszego wyścigu. Nie. Chodzi tylko o tydzień w tydzień na tym samym torze Formuły 1. Dlaczego w ogóle taki pomysł się pojawił? Władze Formuły 1 obawiają się, że te kwalifikacje, które będą jako drugie rozgrywane, czyli w trakcie tego drugiego wyścigowego weekendu na tym samym torze tydzień po tygodniu, mogą być dla wielu widzów po prostu zbyt nudne. Po części można się z tym argumentem zgodzić, no bo jeśli sobie spojrzymy, jak te kwalifikacje przebiegły w pierwszym weekendzie, no to o ile nie będziemy mieli jakichś wielkich niespodzianek, to możemy zakładać, że te zespoły jednak przez tydzień nie zrobiły jakiegoś wielkiego postępu i pewnie będzie to wyglądało bardzo podobnie. Dlatego właśnie władze Formuły 1 chciałyby to teraz wprowadzić, chciałyby to po prostu sprawdzić. No i tak jak czasami niektórzy mi zarzucają, że tu jest nudno, tu jest mało kontrowersyjnie na tym moim kanale, że ja jestem nudny, że ja jestem mało kontrowersyjny, no to dzisiaj będę kontrowersyjny, bo mi akurat ten pomysł się podoba i już Wam mówię dlaczego. Uważam, że warto spróbować. Mówimy tutaj tylko o próbie, tylko o dwóch, ewentualnie trzech sytuacjach w całym sezonie. Wtedy ostatecznie przekonamy się, czy coś takiego ma sens. W przeszłości już były takie pomysły, żeby coś takiego wprowadzać. Teraz mamy idealną możliwość, żeby to sobie na spokojnie przetestować. Oczywiście niektórzy na tym stracą, niektórzy na tym zyskają. No ale to już jest jakby część nieodłączna takiego pomysłu. Ja uważam, że jakby czasami można dać szansę takim nowym pomysłom. Może się okazać, że wtedy ja będę musiał to wszystko odszczekać i powiedzieć, że ci z Was, którzy uważali, że to jest głupota, mieli rację. Tak może być. A może okaże się, że ci w tym momencie nieprzekonani stwierdzą, że to jest jednak fajny pomysł. No, nie ma co ukrywać. W tym sobotnim wyścigu, słuchajcie, mielibyśmy kapitalną walkę. Tego argumentu nikt nie podważy. Oczywiście sztuczną, wywołaną sztucznie, no bo nie jest normalną sytuacja, w której ci najszybsi startują z tyłu, no ale to jak oni przebijaliby się w trakcie tego 30-minutowego wyścigu do przodu, walcząc o jak najlepszą pozycję w tym wyścigu, czyli jak najlepszą pozycję startową do niedzielnej rywalizacji, no to już byłoby naprawdę bardzo ciekawe. Oczywiście za ten sobotni wyścig punktów by nie było. Wszystko rozgrywałoby się po staremu w niedzielę. Jakie są argumenty na nie? Pierwszy argument na nie, taki ten najpoważniejszy, to jest to, że jest to jakby takie sztuczne sterowanie całą rywalizacją w Formule 1. Trudno się z tym argumentem nie zgodzić. Ja uważam, że jakby jest to argument słuszny, bo jest to rzecz sztuczna, ale nie będzie to pierwsza sztuczna rzecz w Formule 1. Przecież od przyszłego sezonu mają obowiązywać zasady dotyczące korzystania z tunelu aerodynamicznego. Ci najwolniejsi mają dostać pozwolenie na to, żeby częściej z tego tunelu korzystać.
Jeśli akurat będą mieli pieniądze, żeby to zrobić, no to mogą na tym całkiem sporo zyskać, więc to będzie bardzo sztuczna rzecz. Sztuczną rzeczą też jest system DRS, którego ja akurat wielkim fanem nie jestem, a jakoś wszyscy do tego się przyzwyczailiśmy. Jest to rzeczywiście ryzyko takie, że będziemy mieli sporo chaosu w tym sobotnim wyścigu, że może się okazać, że to przebijanie się przez wszystkich maruderów do przodu to wcale nie jest tak przyjemna rzecz do oglądania, że niektórzy będą po złości gdzieś się jakoś dziwnie zachowywać i ci najszybsi i teoretycznie najlepsi kierowcy będą na tym sporo tracić, ale nie przekonamy się, jeśli tego nie zobaczymy i nie damy temu szansy. Raczej niestety, przynajmniej w momencie nagrywania tego filmu na to wszystko wygląda i wskazuje, nie doczekamy się sprawdzenia tego pomysłu w boju, bo Liberty Media, panowie stwierdzili, że muszą się wszyscy na to zgodzić. To nie może być tak, że niektórzy będą przeciw. No a nie zgadza się na to Mercedes, z oczywistych względów, bo to on po prostu ma najwięcej do stracenia. Gdybym był szefem Mercedesa, też bym taką decyzję i takie stanowisko w tej sprawie zajął. No a za nimi oczywiście poszedł zespół Racing Point, czyli niemalże zespół satelicki Mercedesa. Oni też powiedzieli, że nie, nam się to, moi drodzy, nie podoba. Więc nie zobaczymy raczej tego w sezonie 2020. Nie damy szansy na to, aby taki pomysł sprawdzić, przetestować w bojowych warunkach. Ja nad tym trochę ubolewam, no ale cóż, no, w ogóle jest parę innych pomysłów, jak można by to uatrakcyjnić, na przykład właśnie te sobotnie kwalifikacje w tym sezonie 2020, gdyby na przykład spróbować takiego rozwiązania typu każdy dostaje jedną szansę na przejechanie okrążenia w kwalifikacjach. I ten czas jakby jest decydujący, no ale to oczywiście tutaj już dochodzi kwestia warunków i tego, że też może to być ostatecznie niesprawiedliwe. No a ten system, który mamy teraz, jednak jest najbardziej sprawiedliwy i też te kwalifikacje, jeśli nie jest to wyścig tydzień po tygodniu na tym samym torze, są zazwyczaj dość ciekawe i z tym się zgadzam. Ja nie chcę, żeby coś takiego wprowadzono na stałe, na cały sezon, ale na 2, 3, 4 weekendy w roku, gdyby coś takiego było na jakichś torach, wcale bym się nie obraził. No ale przede wszystkim ten odcinek powstał tak na szybko po to, żeby poznać Wasze zdanie. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie o tym pomyśle, czy to w ogóle ma sens, czy nie ma sensu żadnego. Czekam na Wasze opinie, a tymczasem kłaniam się, żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.